Witam wszystkich tu przybyłych, którzy dziś się zgromadzili, bo dla wszystkich z nas przychodzi dobry czas. Dzisiaj okoliczność miła, która nas tu zgromadziła. Parczewianie, zaśpiewajcie z nami wraz. Z nadzieją w sercach śpiewajmy sobie tak. Życie jest za krótkie, by żyć byle jak. Z nadzieją w sercach śpiewajmy sobie tak. Życie jest za krótkie, by żyć byle jak. Ach, co tu się będzie działo? Wielu się nie spodziewało, że prezydent dziś odwiedzi tutaj nas. Zaraz razem zaśpiewamy, sobie czas poumilamy, niech pan burmistrz tylko da nam jakiś znak. Z nadzieją w sercach śpiewajmy sobie tak. Życie jest za krótkie, by żyć byle jak.
Szanowni Państwo, podnieście biało-czerwone flagi bardzo, bardzo wysoko. Jest już z nami. Za chwilę tutaj pojawi się prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, którego witamy bardzo gorąco. Witają wszyscy mieszkańcy Parczewa i na pewno nie tylko Parczewa. Witamy prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Witamy bardzo, bardzo gorąco. Słowo wstępne powie burmistrz Parczewa, pan Paweł Kędracki, którego gorąco witamy i prosimy o gorące brawa. Burmistrz Parczewa, pan Paweł Kędracki.
Panie prezydencie, szanowni państwo, jest to naprawdę dobry dzień. Cieszymy się ogromnie. Radość przepełnia nasze serca. A przede wszystkim jesteśmy wdzięczni i wzruszeni, że prezydent Rzeczpospolitej, pan doktor Andrzej Duda, przyjął nasze zaproszenie. Jest tutaj dzisiaj z nami w Parczewie. Serdecznie dziękujemy, panie prezydencie, i witamy w Parczewie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do królewskiego miasta Parczewa. I wierzę w to, że te zmiany, których teraz dokonujemy, zmiany, które są realizowane z nastawieniem na dobro zwykłego obywatela, zwykłego Polaka, zwykłej polskiej rodziny, które polegają na porządkowaniu państwa, które polegają na przywracaniu państwa jego mieszkańcom, obywatelom, wyrywaniu go z ręki jakichś elit, które w nie wiadomo jaki sposób decydowały o wielu państwowych sprawach. Także nie dało się ich dobrze prowadzić. Wierzę w to, że to będą także dobre lata i dobre zmiany dla państwa, dla Parczewa. Poczynając od pięćset plus, a więc programu ukierunkowanego na rodziny, ale przede wszystkim poprzez to, aby nie było tego niesprawiedliwego, dramatycznego podziału, o którym często ludzie mówią, podział na Polskę A i Polskę B. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Nie ma żadnych dwóch Polsk. Jest jedna Polska. Jedno polskie państwo, które musi się w sposób zrównoważony, równy rozwijać. Ludzie zasługują na takie same warunki życia w mniejszych miastach, w małych miejscowościach, co w wielkich miastach. Zasługują na to, żeby były miejsca pracy, zasługują na to, żeby była infrastruktura, zasługują na to, aby państwo miało ich sprawy na uwadze. Aby wszędzie były żłobki, przedszkola, aby było to, co jest potrzebne do normalnego funkcjonowania. To jest rozwój Rzeczypospolitej. Przyjechałem tutaj i pierwsze moje krótkie spotkanie z mieszkańcami Parczewa to było spotkanie jeszcze na stadionie. I pani mówi do mnie, że się panu, panie prezydencie, w ogóle do takiego Parczewa naszego chciało przyjechać. Dobrze, że pan przyleciał helikopterem, panie prezydencie, bo my tu mamy takie drogi, że ciężko dojechać, to by pana wytrzęsło. Otóż, proszę państwa, to się właśnie musi zmienić. Parczew i inne miasta w tej części Polski zasługują na porządną infrastrukturę, bo dzięki temu można sprawnie funkcjonować, dzięki temu można dojechać do pracy, dzięki temu można realizować biznes. To są warunki do tego, aby państwo mogło rozwijać się w sposób zrównoważony. I o to wreszcie trzeba zadbać.
Jest jeszcze z nami. Podnieście jeszcze raz bardzo wysoko biało-czerwone flagi w górę. Pokażcie panu prezydentowi, że jesteście dzisiaj tutaj w Parczewie i świętujecie razem z nim jego urodziny.
Szanowni Państwo, pan burmistrz Paweł Kędracki wraz z młodzieżą przekazał właśnie na pana prezydenta prezenty, ale są to prezenty od każdego mieszkańca Parczewa. Prezenty od każdego mieszkańca Parczewa dla prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, który dzisiaj obchodzi imieniny i urodziny. I te urodziny, i te imieniny świętuje właśnie w Parczewie.
Okej, udało się pani podejść do samego prezydenta.
Tak.
Jak się pani czuje?
No, jestem bardzo wzruszona. My jesteśmy zwolennikami PiSu ogólnie. Gdzie jest w pobliżu, czy Międzyrzec, czy w Białej Podlaskiej, czy w Radzyniu, zawsze jesteśmy, nawet do Warszawy jeździmy specjalnie, także to jest nasz prezydent, w końcu nasz. No i mówię, jesteśmy z tego bardzo dumni. No więc do Parczewa to rzut, rzut beretem, można powiedzieć. No i też jesteśmy, z Międzyrzeca jesteśmy.
A skąd państwo przyjechali?
Z Międzyrzeca przyjechaliśmy, też nasze, nasz PiS jest tutaj. Yy, mówię, no jesteśmy bardzo wzruszeni, no i bardzo fajnie jest.
Jak pani ma na imię?
Barbara jestem.
A uścisnęła pani rękę prezydentowi.
Tak jest, życzenia składałam z okazji dzisiejszych urodzin, czterdziestych piątych. No i mówię, no wszystko jest fajnie.
Czego pani oczekiwała po tej wizycie?
No, yy, czego oczekiwałam? Na pewno drogi, jadąc z Międzyrzeca do Parczewa, drogi są okropne, więc yy, mówiliśmy na ten temat, się nie zmieniło od czterdziestu lat. Także teraz uważam, że na pewno w tym kierunku coś pójdzie. No i mówię, już to widać, pięćset plus widać, w ogóle y, to wszystko żyje, jakoś tak jest inaczej, jak było. No.
Super, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy pan też chce dać głos? Pan nie bardzo. Okej, dziękuję bardzo. Dziękujemy. Udało wam się podejść do prezydenta?
Będzie dzisiaj z nami, bo chciał się z Państwem specjalnie
Tak, nie było łatwo, ale udało się podejść.
Złożyliście życzenia?
spotkać, być może z każdym osobna, z tym, kim będzie dziś dał radę się
Tak, życzyłem sto lat i poprosiłem o zdjęcie.
Jak się czujesz? Jakie wrażenia?
spotkać w Parczewie, w królewskim mieście Parczewie, w Parczewie, w którym po raz pierwszy prezydent
Prezydent był bardzo miły.
Czy tak wyobrażałeś sobie spotkanie z prezydentem?
Rzeczpospolitej Polskiej jest, w którym po raz pierwszy, w którym pierwszy raz gości.
No myślałem, że da radę chwilę dłużej z nim porozmawiać, no niestety bardzo dużo osób chciało i, i nie udało się za dużo mm, słów zamienić.
Czy tobie udało się podejść do prezydenta?
Tak, oczywiście, też zrobiłam sobie z nim zdjęcie. Było super, naprawdę.
Jak się czujesz?
No, tak trzęsę się w sumie cała, no fajnie było, serio. Złożyłam też mu życzenia.
To są du- duże przeżycia.
Tak.
Mhm. A czego się spodziewaliście po tej wizycie?
No na pewno, że będzie masa ludzi, że ciężko będzie podejść, no i tak było. No ale pchaliśmy się jakoś.
Czyli sukces.
Sukces, tak.
Mhm. Myślicie, że takie wizyty coś zmieniają? Na przykład jest szansa na jakieś zmiany tu w Parczewie?
Tak, na pewno, na No, dużo to zmienia oczywiście.
Ja myślę, że podbudowało tutaj y, mieszkańców Parczewa i dało nadzieję na nowe drogi, które naprawdę są teraz potrzebne. I ja jestem z Lublina i tutaj strasznie ciężko dojechać. Drogi są w tragicznym stanie.
Szanowni Państwo, ja przypominam, że cały czas przygrywa nam Młodzieżowa Orkiestra Dęta Urzędu Miejskiego w Parczewie.
Ja tutaj stąd, z Parczewa. Tak, stałe.
Parczewie. To oni dla Państwa.
Dzień dobry, Słowo Podlasia. Udało paniom się podejść do prezydenta? Czy paniom udało się podejść do prezydenta?
Oczywiście, nawet pytanie zadałam dla pana prezydenta.
A jakie pytanie pani zadała?
A, proszę panią, no ważne pytanie dla mnie i myślę, że dla nas wszystkich Polaków, że kiedy zostanie ogłoszony raport ministra.
A kiedy?